Let your hair down in London sing. Everybody just keep moving, women. Let your hair down in London sing. Everybody just keep moving, women. Blood, sweat and beers.
Cześć kochani, witajcie w takiej iście jesiennej stylizacji na przełomie miesięcy września i października. Ja dzisiaj jestem dostosowany do warunków, można powiedzieć, panujących w parku, w którym się właśnie znajduję. Wybrałem się na spacer z koleżanką i z tego względu postanowiłem się ubrać tak bardzo jesiennie, nie ożywiając żaden ze sposobów mojego outfitu. On jest taki bardzo dzisiaj szary, stonowane kolory. Ten oto kardigan, który mam na sobie, kupiłem w H&M-ie. A kupiłem go jeszcze przed wakacjami. To jest taki z H&M-owskiej wiosennej kolekcji. A do tego bardzo już Wam znane spodnie gaki, które są na mnie. One są z Gapa. A buty z Burtona i ten tutaj top. Ten tutaj top, który jest na mnie, to on ma taką fajną bardzo fakturkę, którą uwielbiam. No i do tego jeszcze, żeby zamknąć cały strój, naszyjnik z Topmana, zegarek już widzieliście, podobnie jak bransoletki. No i tak chciałem Was pożegnać bardzo, bardzo jesiennie i dzięki. Cześć kochani, witam w takiej bardzo jesiennej stylizacji na...